Dzień dobry, Nexos Live. Ostatnio na Klasika wyszedł bardzo fajny addon. Naprawdę bardzo fajny addon. I on nazywa się VoiceOver. I generalnie jest to nic innego jak addon, który waży około jeden giga i posiada, yy, i posiada on yy, bazę dźwięków nagranych przez A I głosów różnych postaci, dzięki czemu praktycznie wszystkie questy w grze e, są voice aktowane i biorąc questa podnosząc, będziecie słyszeć, jak voice actor wam tutaj e, mówi o nim, więc e, na przykład możecie wejść sobie w quest loga i odpalić sobie voiceover. Teraz zobaczmy sobie, jak będzie brzmiał na przykład Jasper Lode Mine. Uwaga! Czyli ten quest, którego aktualnie robię. Uwaga!
Thanks to you, we know the Fargo Deep Mine is infested with kobolds. Now we need a scout to investigate the more distant Jasper Lode Mine. Explore Jasper Lode and confirm any kobold presence. To reach the mine, travel east along the road until you reach the Tower of Azora. From the tower, head north and you'll find the mine in the foothills.
Normalnie i macie cały voice acting. I teraz w zależności od postaci, kto wam dawał tego questa, to będziecie mieli taki voice acting. Teraz chyba Dwarf będzie, uwaga.
We heard the cries in the middle of the night. Then this morning, sure enough, the herd was missing two rams. That dastardly beast known as Vagash has been preying on our livelihood, with most of King Magni's army off in distant lands fighting with the Alliance. There is no one to keep Vagash at bay. Perhaps you are brave enough to seek out the beast and slay him. Bring me one of his fangs, and I will reward you. Vagash lurks just above the ranch here, but be warned, he is deadly.
Dobre, nie? I to generalnie są próbki głosów or- oryginalnych postaci, na których A I zbudowało cały, całą narrację. Tutaj mamy Shimmer Stout, uwaga.
I'd like my brother Wellart to try my new Shimmer Stout. He's a mountaineer, stationed in the Southern Guard Tower, one of two towers on the border to Loch Modan.
Tam ciebie? No. A, tego nie otworzymy teraz, bo to się zamknęło.
He may not be a brewer like the rest of us barley brews, but he loves his drinks and I know he'll like this one.
To musimy jutro otworzyć, wiesz? No bo to ja będę musiał nożem i tak dalej, wiesz?
Can you bring him this barrel of Shimmer Stout for me?
No, ale teraz będzie się pobrudzisz tym, wiesz? No. Dawaj, dawaj, bo już niedługo do spanka będziemy. Więc generalnie e, macie, im, macie różnego rodzaju, różne postaci, które wam tutaj dają i po prostu dzięki temu możecie wziąć sobie questa i po prostu posłuchać jego, nie? E, I to naprawdę dobrze brzmi. E, I, I jest naprawdę imersja. I na przykład Taureni brzmią inaczej i tak dalej. Ja wam pokażę na wo, w, nie, Curse, CurseForge'u. E, zaraz wam pokażę ten addon i generalnie próbki, próbki dźwięku, e, jak one gdzieś tam wyglądają. Ej, Misia, ej, bo ja siedzę na streamie, wiesz? Słucham ciebie? Nie, nie zacząłem nowej gry, tylko nową postać stworzyłem, wiesz, kochanie? Czekajcie, muszę up, up, uploadować. Słucham ciebie, kochanie?
No bo to jest Janusz, wygląda jak Janusz taki typowy. Dobra, ej Miśka, bo ja siedzę na streamie teraz, wiesz? No, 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 już ty, leć.
A widzowie.
No, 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 ty, atencjusz mały, leć. Ej. No, czekajcie. E, coffee, czekaj, bo to jest coffee, code, changelog, screenshot. Czekajcie, voice over. Voice over addon. Zaraz wam pokażę próbki różnych głosów, które jest voice over addon W O W. Zamknęła mi drzwi, zamknęła mi drzwi, ładnie. To jest to, o, to jest chyba to i jak wejdziemy sobie tutaj, to chyba tutaj jest link do mm, różnego rodzaju próbek, tak mi się wydaje. Gdzieś tutaj było, nie? Czekajcie, gdzie to było? Voice over addon revolutionize, ok. To jest ten Reddit post i tutaj macie listen to the some of the voice lines. Ok, teraz, teraz możecie posłuchać głosów.
We was spying on some of the Dark Iron Dwarves that have bunkered spying on some of the Dark Iron Dwarves that have bunkered down south of Helm's Bed Lake.
Ok. To teraz, teraz Night Elf, uwaga.
We knew they was up to no good, so Narm and me thought we'd take a closer look.
Jezu, co, jak, jak to się odpala?
Got to see their leader give an order.
Uwaga.
Troubling breeze blows through the forest. Gyrolas Talvathrin serves as Great Warden to the hibernating druids of the Talon in the Ban'ethil Barrow Den.
Ale dobrze brzmi, nie?
His duty as the chosen protector of the sleeping is to ensure their safety so that their pact with Ysera remains fulfilled.
Brzmi jak Malfurion.
But word from Gyrolas is now delayed, and I grow nervous.
Ale super brzmi. The Tauren.
Create the Thunderhorn Cleansing Totem. You must gather the claws of the predators of the Mulgore Plains, hunt prairie stalkers for their stalker claws, and flatland cougars for their cougar claws.
Naprawdę dobrze brzmi.
Then return to me. You will find the prairie stalker.
Dobra, Undead, uwaga.
I am done with you. There are, however, others who can use your aid. Caretaker Casey, standing on that stump behind me, can probably give you another assignment. You should speak with him now.
Nieźle, nie? I to są, to są, to są części głosów, które y, możecie sobie to ogarnąć. Jak Lord Vader trochę brzmi, no nie? Super sprawa. E, jakby w ogóle to jest bardzo, bardzo ciekawy temat, y, jeśli chodzi o, o, o wypuszczenie czegoś takiego, bo uwaga, pamiętam, że był jeden taki projekt już, y, który był tworzony bodajże przez Bellular Gaming, takiego youtubera, e, i gościu robił generalnie właśnie taki voice-over addon, tylko z udziałem voice aktorów. On po prostu zatrudniał ludzi, e, albo dawał im jakąś kasę, albo jakieś tam, nie wiem, wspierał w jakiś tam sposób i tak dalej, i tak dalej. Po to i oni nagrywali te kwestie i to był taki addon, który miał troszeczkę zmienić podejście do questowania, nie? Tam miał być, wiecie, troszeczkę zmieniony interfejs y, przez ten addon, miał być voice-over robiony przez y, tych aktorów, y, czy też wolontariuszy. I uwaga, wiecie, co się stało? W momencie, kiedy ten projekt miał ujrzeć już takie pierwsze światło dzienne po, po zapowiedzi, co się okazało?
E, projekt został zamknięty. Ja robiłem na ten temat film kiedyś, e, jakiś czas temu, e, dlatego że Blizzard odezwał się do, do, do niego i do Belulara, mówiąc, że ten addon będzie naruszał jakieś tam terms of service i po prostu e, mieli, e, no miał po prostu zamknąć, e, zamknąć ten projekt. I generalnie cały projekt, całą pracę, którą on gdzieś tam wykonał razem z tymi ludźmi, poszło do kosza, dlatego że Blizzardowi się to nie spodobało. A teraz mamy addon, który robi to, co w zasadzie Belular chciał, em, tylko że z udziałem A I. I ta technologia A I będzie się, się bardzo mocno rozwijać. Już się bardzo mocno rozwija, jest w ogóle przerażające, jak sobie tak o tym pomyślisz. Natomiast ym, tutaj możemy generalnie zobaczyć, że e, no, w jaki sposób ta, ta technologia może być używana. Dlatego, że no, no to jest niesamowicie, no, no, no kurczę, no, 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 no mi akurat brak słów w zasadzie, nie? E, jak dobrze to, to można gdzieś tam wykorzystać. Nie dość, że można to wykorzystać do, do tego, żeby, nie wiem, to pisało questy, to jeszcze voice actowało questy, to jeszcze, kurczę, zrobić obraz, nawet film i tak dalej, i tak dalej, nie? E, jest na Reddicie wątek zrobienia głosów przez A I, gdzie A I będzie czytać nawet twój nick. No ej, tak, tak, to w zasadzie ten addon i A I będzie w stanie rzeczywiście po prostu czytać twój nick, bo bardzo często jest tak, że jeżeli w World of Warcraft gramy i jakaś postać tam mówi o coś tam i zwraca się do ciebie, to nie mówi do ciebie per nick, jaki, jaki masz nick, tylko jako champion albo adventurer albo coś tam, coś tam, nie? A tego Blizzard nie zbanuje, bo może naruszać pewne umowy. Wiesz co? Może, nie mam pojęcia, natomiast jakby szczerze, i to jest różnica między jakby podejściem World of Warcraft, które jest po prostu tak skorporacyjnione do tego stopnia, że właśnie tego typu kwiatki wychodzą. Jest jakiś fajny projekt i zamiast ten projekt jakoś wspierać w fajny sposób, to oni podchodzą bardzo tak, nie wiem, czysto do, do tej swojej polityki, że jakby tylko oni robią i nikt inny i tak dalej. I teraz dla kontrastu mogę pokazać wam między innymi na przykład podejście Elder Scrolls Online, gdzie na przykład ludzie odpowiedzialni za spolszczenie do, do, do Elder Scrolls Online, oni na przykład mają takie półoficjalne wsparcie, gdzie są zapraszani do, do podcastów z deweloperami i czy tam jakieś tam, o czekaj, bo tutaj coś musimy, jakiś choker tutaj jakiś wziąć. Są, są zapraszani do jakichś tych, o nie, bo tutaj miałem te, do, do, z tą panią, muszę, tą, tą panią będę musiał tutaj, tutaj skasować. E, w każdym razie oni są zapraszani właśnie do, do jakichś podcastów, mają takie półoficjalne wsparcie e, i jakby tam widać, że oni chcą rzeczywiście wspierać swoje community, swoich twórców i tak dalej, i tak dalej, gdzie Blizzard w drugą stronę, w zasadzie chce ich bardziej dojechać, nie? Więc to jest trochę przerąbane, nie? I, i szkoda, i szkoda tych projektów, bo na, naprawdę część z tych projektów jest naprawdę bardzo fajnie i dobrze zrobiona. Um, stąd też akurat um, pod tym kątem um, mam nadzieję, że ten addon nie zostanie zamknięty, bo no to jest dobra rzecz, dobra rzecz. Jakby jak często zdarza wam się czytać questy, no nie? E, no, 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 Ja powiem szczerze, questy czytam rzadko. Miałem oczywiście takie playthrough, gdzie robiłem sobie, że szedłem i czytałem, ale po co mamy czytać? Ja jestem fanem audiobooków e, i bardzo lubię narrację, że tak to powiem, a to jest coś, coś takiego, że to ci czyta quest text, nie? E, I to fajnie brzmi, naprawdę jest całkiem spoko. Ale pamiętaj, że może, e, można uwalić voice aktorów przez A I mm, i taka aktorka głosowa Jany straci pracę, bo A I za nią będzie mówić jej głosem. E, jakbyś był na jego miejscu, jakbyś był na jej miejscu, jakby się czuł, e, więc Blizzard może też na to tak patrzy. Tak, tylko że jakby tego addona Blizzard jeszcze nie zamknął, to jest raz. No nie, zabrali mi ją, ja nie wytrzymam, ty. Ale dostałem. Kurczę, no zabrali mi tego. Zabrali mi tą typiarę. Ja ją muszę tutaj skasować po to, żeby dostać questika na nią. A to ja tu muszę tą princeskę chyba też jeszcze skasować. Jezu, tutaj stagować to będzie, będzie naprawdę tragedia. E, wiesz co, jakby Blizzard... Y, <laughs> Blizzard na to nie patrzy w ten sposób, dlatego że jeżeli Blizzard jest... Y, e, tego, czy dodać cię do zakonu Parisa K W? Teoretycznie możesz, ale to za chwilę, poczekaj. Em, jakby jedno tego, jedna, jedna rzecz, jaką można powiedzieć, to to, że Blizzard ma totalnie w dupie swoich voice aktorów i ogólnie w dupie ma ludzi, jeżeli jest w stanie się ich pozbyć, to oni to zrobią bez żadnego problemu. Mm, przykład oczywiście Kael'thasa, tak? Voice actor Kael'thasa został wymieniony dlatego, że został oskarżony o jakieś tam nie, nieprawidłowe zachowania przez jego psychopatyczną byłą partnerkę czy żonę, co później ostatecznie w sądzie zostało przez niego udowodnione i jakby on został uznany za, za niewinny tego wszystkiego, a ona została skazana, ale gościu wyleciał oczywiście i, i tak dalej, więc oni nie mają żad-, żadnych absolutnie skrupułów, żeby takich osób się pozbywać, więc wątpię, żeby oni stawali w obronie jakiegoś tam, kurczę, voice aktorki czy, czy innych takich ludzi. Sam temat A I można byłoby zgłębiać na wiele różnych sposobów, bo tutaj można byłoby się przyczepić, że przecież A I, wiesz, tak jak teraz A I może generować głosy i może pozbawić voice aktorów pracy, no to teraz pomyśl sobie, że A I również może, kurczę, pozbyć yy, yy, pracy, nie wiem, ghostwriterów albo jakichś, kurde, pisarzy piosenek, albo pisarzy posty, postów na Facebooku i innych takich rzeczy. Dlaczego? Dlatego, że, uwaga, A I również już dzisiaj, ChatGPT jest w stanie tak, takie, yy, takie rzeczy robić, nie? E, więc jakby no niestety zmierzamy w taką y, sytuację, w taki, taką stronę, w którą no musimy przystosować się do, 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 do nowych warunków, tak samo jak internet powstawał przecież. E, internet również był wielką rewolucją w, w kwestii poszukiwania wiedzy, dostępu do wiedzy, dostępu do informacji i jakby też musieliśmy się tego wszyscy jakoś nauczyć, nie? Jakby gdzieś tutaj funkcjonować z tym wszystkim. Dobra, uwaga, musimy to się schować. Dobra, czekajcie, bo tutaj musimy ją On? Uff. Dawaj, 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 bo ona nie może mnie zabić, ona nie może mnie zabić. Ała! Odnowię, dziękuję bardzo, Sebowa. Siemaneczko, Sebow. Tak jest, mamy tu. Elegancko, mamy to. A to jeszcze musimy princeskę chyba e, skasować w takim razie. Więc to jest to. Mm, A I odtwarzał głos Dartha Vadera w Obi-Wan Kenobi, dlatego brzmiał tak y, bezosobowo. Dartha Vadera w Obi-Wan Kenobi. Znaczy, to też jakby jest jakaś tam taka rzecz, że niektórzy voice aktorzy, który, którzy nie żyją, e, na przykład y, dzięki temu są w stanie tego. Są w stanie dzięki temu, nie wiem, zostać przywróceni do życia, wiecie, nie? I teraz też jest taka kwestia, czy jak jest jakiś nieżywy aktor, no nie? E, to czy, to czy moralnym jest, żeby go przywracać, żeby zagrał rolę w filmie jako, jako postać odtworzona przez A I, albo przez głos A I i tak dalej, i tak dalej, nie? Więc to, to jest to, kurczę. To jest to. Nie wiem, nie, nie mnie to tak, tak zrobili z Leją między innymi, też, też to, to prawda, nie? Tak zrobili z, z Luke'em, e, znaczy młod, młodszym Luke'em, tak? E, Skywalkerem w, w Mandalorianie na przykład i tak dalej, nie? Od kiedy streamujesz, mam followa od dwa tysiące trzynastego roku, ja od dwa tysiące dwunastego roku. Dobra. Nie zrobili tak z Boczkiem i z Paździochem ostatnio? Tak, zrobili tak. By, by, to była taka też kontrowersja w zasadzie. Ponoć rodziny, e, rodziny zgodziły się na to, żeby, żeby w ten sposób ym, przeprowadzić to, nie? E, natomiast y, wyszło to dla mnie z jednej strony okej, ale no nie, nie było zdecydowanie idealnie, nie? Sagor, siemaneczko, dzień dobry. I Miyoshi, dziękuję bardzo za zasubeczki. Dziękuję, siedem miesięcy i trzynaście miesięcy. Bardzo mi miło, dziękuję bardzo. Jesteście bardzo kochani. Jesteście bardzo kochani. Dlatego Elon Musk i wielu innych chce zatrzymać rozwój A I, bo inaczej wcale nie... E, może no, nie być lepiej. O, patrzcie, stagowałem. O lol, stagowałem. Stagowałem. Ale jaja. <laughs> Ale jaja, ty. Jako warlock stagować X D, rozumiecie? <laughs> Ale jaja. Nieźle. Ile tu jest hardkorowców? Jest dużo hardkorowców, kurczę. Czy ja wiem? Nie wiem, znaczy... <laughs> Temat jest bardzo, bardzo głęboki i trudny gdzieś tam, bo nie jest jednowymiarowy. Z jednej strony jest to coś, co pcha nas do przodu w jakiś tam sposób, bo jest to ewidentnie ułatwienie, gdzie można byłoby taki system A I zastosować do wielu rzeczy, przydatnych bardzo rzeczy.
Ale powiedzmy, jeżeli mamy takie coś z, powiedzmy do urzędów, tak, czyli na przykład A I zaprzęgnąć do tego, żeby było w stanie powiedzmy gdzieś w jakiś zastąpić jakąś pracę urzędową, no to wtedy, moi drodzy, yy, wtedy, moi drodzy, wylatują yy, urzędnicy, powiedzmy, nie? Yy, więc no, yy, więc no nie wiem, no to, to, to wszędzie to jest to samo jak, kurczę, weźmiemy automatyczne samochody, jeżeli walniemy, no to również pracę tracą kierowcy samochodów, więc to są rzeczy, które musimy jakoś gdzieś tam na jakąś transformację przejść i, i tyle, no nie wiem, trudno powiedzieć. Czy będę grał jeszcze Kroniki Myrtany? Muszę je skończyć zdecydowanie. Co zabrałem, to jest Hydraxian Waterlords. Zbudź się! Dobrze wyglądasz w tej fryzurze, w końcu jak człowiek, graty. O, dziękuję bardzo. Serio mówicie, że tak wyglądam? Oj, nie to. Come full. Wyglądam normalnie. Akurat teraz tak dałem sobie na dół te włosy, bo... Bo tego, bo, bo tak, bo tak, taką chciałem mieć grzywkę już taką, o, wrócić do mojej grzyweczki. Ale jeszcze ją czasami zawijam do góry. Więc tak wyglądam, nie? Tak to jest. Adona, jak to jest A I, to można łatwo dodawać nowe języki, na przykład nasz piękny polski. Jeżeli mamy wgrany jakiś tam moduł polski, no to, no to jakbym się nie zdziwił, jakby czat, wyobrażacie sobie, że... O, dobry przykład. Pamiętacie taki addon WoW po polsku? To wyobraźcie sobie, że ci wszyscy ludzie, którzy teraz, kurczę, e, ciężko pracują, żeby tłumaczyć te questy, to może się okazać, że za jakiś czas tak naprawdę to, co oni robili, jest totalnie bez sensu, bo A I by zrobiło to w cztery razy krótszym czasie. Więc, yy, więc no, to, to jest jedna z takich, takich rzeczy, nie? Yy, dla nas jest to ogólnie z benefitem jakimś, nie? No, dla tych ludzi, no nie wiem, czy ktoś by się tam oburzył, kurczę, takie wiecie, a, o nie, Zro- zrobił za nas ten komputer, zabrał nam pracę. Słyszałeś o takim projekcie, w sensie prywatnym serwerze jak Turtle Wow? Wow? Widziałem jakąś miniaturkę na YouTubie, ale nie klikałem na nią, coś tam mówili, że jakiś Turtle Wow. Wow, ale, ale nie wiem, co to, co to mogło być, powiem szczerze. Potem milionowe bezrobocie, bo umysł... Czekaj, bo umysłowi po studiach i tak dalej nie pójdą ci pracować, sprzątać ulicę na budowę. Voiceover, z, y, ale z głosami po polsku. Ja myślę, że to, ja, ja myślę, że to jest możliwe. Ja myślę, że to jest możliwe i to w bardzo niedługim czasie, tak relatywnie. Jeżeli to zostanie do, dobrze. O, to jest jakiś murlok pod wodą, fajnie. Eee, ale wiesz co? I tutaj, i tutaj jest to teraz, nie? W zasadzie jak nasz system wartości zmieni się w momencie, kiedy e, przejdziemy na e, system, gdzie na przykład dużą częścią, duża część naszej gospodarki zostanie, powiedzmy, zautomatyzowana. Będziemy mieli automatyczne samochody, będziemy mieli automatyczne fabryki, e, będziemy mieli A I, które będzie wykonywać część naszej pracy i w zasadzie człowiek stanie się, kurczę, niepotrzebny. I wtedy Można, moi drodzy, zastanawiać się nad wprowadzeniem socjalizmu, moi drodzy. Wtedy byłoby super. Wtedy roboty za nas odwalają robotkę, nie? A my sobie, moi drodzy, siedzimy na dupce i gramy w gry i będzie super, nie? Będziemy pracować w innych zawodach? Pewnie tak, znaczy wiadomo, że to będą się tworzyć inne zawody. Więc, moi drodzy, wtedy będę lewakiem, czat. Jak, jak będzie A I, jak będą te, to ja, ja będę lewakiem, moi drodzy. Wtedy, wtedy możecie, możecie socjal rozdawać. Będzie super wtedy. <laughs> Bezwarunkowy dochód podstawowy jest jednym z zagadnień, który dzisiaj patrzę na to bardzo negatywnie. Natomiast w ostatecznym rozrachunku, gdyby pa- popatrzeć na to w ten sposób, e, no to, no to, no to, to może. Kto wie? Może trzeba tak to zrobić. Ten socjalizm to w Polsce starczy na jedzenie, rachunki najwyżej. Nie, no wiecie, o co chodzi. Jakieś, jakieś takie... Jeżeli jesteśmy w stanie autentycznie większość prac zastąpić jak, jakimiś systemami, no to kwestia jest tylko taka, żeby to jakoś gdzieś tam utrzymać. No, no dużo by musiało się zmienić i, i dużo nasz świat się jeszcze zmieni. A to wszystko przez to, że zrobili addon do World of Warcraft, który gada. Czajcie? Nice. A tu plot twist zamiast socjalizmu niewolnictwo. Możliwe. Są to jakieś pewne zagrożenia. <laughs> Są to jakieś zagrożenia. Zobacz sobie film I, Robot z Willem Smithem. Tak między jest pokazane, jak ludzie reagują na roboty, które zabierają pracę. E, tak, znaczy to jest w ogóle klasyka. Bardzo, bardzo film klasyczny. E, i, I to są jedne z takich problemów, które naprawdę jest masę tych problemów i one będą, będą narastać w miarę gdzieś tam przemieniania się, nie? Zobaczcie, jak dzisiaj już to wygląda, kurczę. Jak, jak gdzieś tam są protesty, bo, bo powiedzmy, nie wiem, przyjeżdżają ludzie z innych krajów, imigranci i jest problem z pracą, nie? To pomyślcie sobie, co, co dalej będzie.
I need to get closer.
Nie, gościu, nie.
That spell isn't ready yet.
Nie, zakoniarzu, siomi stąd. Dzieci od końca zeszłego roku jest na Twitchu A I streamerka. No, no to też jest, właśnie, ja pamiętam, w jakim ja błędzie byłem. W jakim ja błędzie byłem. W momencie, gdy mówiłem coś na zasadzie, że a, na szczęście to, e, wiecie, ci ludzie, których praca automatyczna może zastąpić bardzo szybko, to mają przerąbane, ale tacy ludzie twórczy, wiecie, jacyś artyści, jacyś tam, wiecie, twórcy internetowi, prezenterzy i w ogóle takie rzeczy, oni mają spoko, bo, bo komputer tak szybko nie zastąpi ich. Ząg, joink, jesteśmy, moi drodzy, w dwa tysiące dwudziestym trzecim. I nagle jednak, jednak okazało się, że można i to w bardzo łatwy sposób. Złośliwa, Label i Pimpek Pies. Dziękuję bardzo. Pimpek Pies po raz pierwszy zasubskrybował. Dziękuję, panie Pimpku. Pimpuś. E, Pimpek to mi się kojarzy tylko z tym. Z... Pimpek to mi się kojarzy tylko z... Boże, ile tutaj kurde bydła biega. E, z Deathwingiem w Survival Chaosie. Siemaneczkę, dziękuję bardzo. Ile jest twórców, którzy bazują teraz na A I? Dokładnie tak. Label, jeszcze raz dziękuję bardzo. To jest już jeden miesiąc pod rząd, czyli tak, tak subskrybujesz. Jeszcze Złośliwa, siedem miesięcy, dziękuję bardzo. E, Garildos, Garildos, powiedz mi, dlaczego jak patrzę na twój nick, to masz Monitor Suspicious User?
Powiedz mi, co, co się dzieje? Dlaczego jesteś podejrzany? Ma, jesteś podejrzanym użytkownikiem, tak mi wyświetla. Zaraz zobaczę, o co chodzi. Podejrzany przez monitorowanie. W trakcie monitorowania mogą być wystawione publiczne, zobaczyć ten. Aktywność podejrzana użytkowników. Widok moderatora, czekaj. Widok moderatora. Jezu, ja mam tu jakiś widok moderatora i co to jest niby? O co ty jesteś posądzany? Czekaj, mogę to zobaczyć? Ależ proszę, dziękuję bardzo jeszcze raz złośliwe. Nie wiem. No właśnie, proszę, dziękuję bardzo jeszcze raz złośliwe. Czekaj, chwila, moment. Jak ja mogę zobaczyć ciebie? Zablokuj. Podejrzany użytkownik. Monitory mogą być... Nałóż ograniczenia na użytkownika, przestań monitorować. Ja mogę ograniczenia na ciebie nałożyć. Użytkownik otrzyma ograniczenie jako pod... Ograniczenie jako podejrzany? Czekaj, co? Jakieś ograniczenia mogę ci nakładać. Holy shit. Nie no, czekaj, nie, stary, ja ciebie tutaj nic nie tego, tylko tak mi system tu wyskoczył. Czy może było na przykład tak, że dostałeś gdzieś bana, albo dostałeś u mnie bana i teraz stworzyłeś nową postać? Znaczy nowe konto? <laughs> Lencio trzy, siemaneczko, dziękuję bardzo za tego, za słupeczka, bardzo, bardzo dziękuję. Miło było przez te piętnaście minut, uciekam do roboty. Trzymaj się, Zebowa. See ya, siemano. Siemano, stary. Zasadniczo fakt, że komputer może tworzyć rozrywkę, nie oznacza, że osoby tym się zajmujące nie będą miały co robić, po prostu będą mieć większą konkurencję. Teoretycznie tak, teoretycznie tak, tylko teraz jak, jaką my tu mamy konkurencję? Mamy tutaj konkurencję na zasadzie takiej, że to jest konkurencja, która cię po prostu rozpierdala, kurde, na, na każdy możliwy sposób. Dlaczego? Dlatego, że A I robi to szybko, robi to efektownie i, i może, może zmieniać koncepty bardzo szybko, więc nawet jeżeli mamy, kurczę, przykład, kurczę, influencer może zmienić ubrania w ciągu kliknięcia guzika, a ty musisz pójść i się przebrać i przygotować całą scenę, a tutaj mamy coś, coś generuje się na bieżąco. Więc jest to konkurencja, która jest po prostu niezniszczalna, jest w stanie czerpać, kurczę, ze wszystkich możliwych gdzieś tam źródeł. No to jest, to jest siła, to jest moc, nie? To jest siła, to jest moc. Czy jeżeli wróci jeden miesiąc, może planowane super yy, uwusiowe Sacrifice? Sacrifice to jest gierka, kurde, kurde, guys, agrywalna gra mi Kiszak powiedział. Rozjechała mi się rozdzielczość, patrzę, a Nexos jest w Mańcu. No jestem w Mańcach, jestem. Pamiętam, pamiętam, A I nie jest by... Nie jest i być może nigdy... Czekaj. N- nie jest czymś z abstrakcyjnym myśleniem, A I bierze teraz wszystko z internetu, nic nie wymyśla od zera, więc jesteśmy bezpieczni. Chwilowo tak. Chwilowo tak. Ale może przyjść taki moment, że jednak już nie będzie tak, tak ciekawie i tak fajnie. jeden zero jeden dwa trzy trzy siedem. Siemaneczko, dziękuję bardzo. To jakiś... O, to mój, to mój viewbot, kurczę, którego zamówiłem. Super, patrz, już przyszedł. Siema, dzień dobry, viewbocie. Dzień dobry.
Niedługo będzie tak, że konserwatywni ludzie będą woleli coś, co nie jest stworzone przez A I, z samego założenia, że to nie jest stworzone przez A I. No tak, no ale no, jakby, no i, no i where problem, nie? W zasadzie to jest dokładnie na takiej samej zasadzie, jak są ludzie, którzy teraz, powiedzmy, kupując w sklepie, szukają produktów oznaczonych jako yy, produkty z Polski, nie? Żeby wspierać po prostu polską gospodarkę, a nie gdzieś tam jakąś zagraniczną. Ja myślę, że to odbywa się na podobnej zasadzie, nie? Natomiast mówię, o konkurowanie z A I no jest po prostu gdzieś tam trochę bezcelowe, bo A I będzie w stanie zrobić... Ach, to nadal nie jest idealne. Uuu, uuu, F. Ktoś upadł na trzynastym levelu, uff. Więc, więc nie wiem, na razie, na, na tę chwilę jeszcze, jeszcze nie. Jeszcze jest okej. Ale mówię, dziesięć dwadzieścia lat i będziemy, będzie, obudzimy się w zupełnie innej rzeczywistości. Ja tak mam z chat G P T. Na zasadzie, ja to, ja nie pamię-, ja nie wiem, w którym momencie był taki moment, ale mam wrażenie, że to było takie, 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 kurde, takie, taki pstryk. Nie umiem pstrykać palcami. O, taki pstryk. I nagle mamy chat G P T, mamy Midjourney do generowania obrazów, mamy kurczę jakieś takie rzeczy i to dostępne tak o, po prostu pod ręką, nie? Niesamowite. Jakiś e, e, konkretny dzień w miesiącu, kiedy wjeżdża kasa z Twitcha, czy jest to ruchome i niezależne od subskrypcji? Wiesz co, chyba, chyba raczej to jest stałe.
Kobolds at the Jasperlode mine, you say? Curses. The situation is worsening by the minute. Thank you for the report, adventurer, but I wish that the news you brought was good news.
Adventurer.
The garrison on our western border sends word of increasing gnoll and thief activity. They're requesting we send more Stormwind soldiers, but we just don't have any to spare. If you can help, we could use it. Go and speak with Deputy Rayner at the Westbrook Garrison and see what he needs done.
Go with honor.
The garrison is down the road to the west. After you cross the bridge over the small brook, it will be to the right.
Nice, czat, to jest dobry addon. Dobry addon. Naprawdę ba- bardzo jest niesamowite i fajne. Bardzo fajne i ułatwiające, nie? Masz jakiś Twitch raid do Parisa, ostatnio Wowik go wciągnął. Twitch raid byłby dopiero w momencie, gdybym kończył, a ja jeszcze nie kończę. Co tam ciebie, kochanie? Co tam, kochanie? Słucham ciebie. No i papajka mi jeszcze tu wlazła. Chłop czterdziesty level wbił, nice. Miziu, to nie było do ciebie. <laughs> No jakiś gość mi się... Dobra, leć, zamknij mi drzwiczki. To jest papajka, idziesz sobie? Idź, papajko, idź. No, tak to jest. Eee, najbardziej... Yy, yy, najbardziej się da, żeby ułatwić sobie życie, pracę. Zostanie wypełnione dużo, dużo ograniczenia. Możliwe, zobaczymy. Albo będzie to płatne, oczywiście, nie? Jak z tym mountem, yy, jak to jest z tym mountem na retailu, czy na klasiku też go da? Tylko na, na retailu się go da yy, uzyskać.
Well met.
Jeżeli chodzi o tego pod wykrzyknik mount.
Thank goodness. That pig was getting so big she'd have eaten our whole crop. Thank you, adventurer. Now, do either of these suit you?
Safe travels.
Nice. Fajnie, powiem tak, jak jeszcze A I nauczy się nieco lepiej odgadywać i mimi-, mimikować, że tak to powiem, pewne emocje, to będzie jeszcze lepiej, bo teraz to, to czuć, że, że jest to takie bardzo stałe, nie? Takie, takie bardzo plain, jak to się mówi. E, chodź, aha, ja, chodź, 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 pup. Musiałem ją odstawić na tego, bo ona tam nie umie wskoczyć. Ma tam swoje taki, taką leżankę ładną, nie? Co za addon? To jest addon, który czyta questy tobie, rozumiesz? Czyta questy. Niezwykłe. To jest klasik, to jest kla-, klasik, dokładnie. O, ale mi się odbiło. No to mi, to mi się już nie przyda. E, tutaj sobie my tak. Uuu, Chokera musimy iść oddać. Okej. A wiecie co? Zmiana planów. Idziemy do Stormwind. Miałem iść tutaj, do Garrisonu, ale idziemy do Stormwind po to, by nauczyć się Voidwalkera. Więc... E, ale co? Nexos Live. Dzięki wielkie za oglądanie. Napiszcie, co wy sądzicie. See ya!